Kiedy rozmawiałem z tą osobą, z tym mistykiem w wizjach, które ta osoba miała, widziała krew, która płynie ulicami Polski. Widziała cierpienie naszego narodu jeszcze większe niż teraz, bo płynące ze stanięcia części narodu przeciwko drugiej części, z podniesienia bratobójczej ręki jednych na drugich. Widziała podzielone rodziny, skłócone rodziny, zwaśnione rodziny, zwaśnionych sąsiadów, przyjaciół. Jedni występowali przeciw drugim. Nie tylko, że w sercach była nienawiść, ale polskimi ulicami obficie płynęła krew. To jest diabelski scenariusz, który szatan przygotował i który pragnie przeprowadzić, ale my wiemy, że tak nie musi być. Matka Najświętsza, nasza Królowa, nasza najlepsza matka, pragnie nas uratować od tego scenariusza wojny domowej.